Bones sinking like stones, all that we fought for. Homes, places we've grown. All.
Wczesnym popołudniem wyjeżdżamy z Polski. Granicę ze Słowacją przekraczamy w Barwinku, a później przez Preszów jedziemy autostradą na Poprad. Pokonujemy 5-kilometrowy tunel pod górą Branisko. Po wyjechaniu z tunelu podziwiamy piękny krajobraz Słowacji. Po lewej stronie wzniesiony na górze zamek Spišský Hrad, a przed nami zachód słońca. Późnym wieczorem docieramy do słowackiego raju i zatrzymujemy się na kempingu. Rano idziemy na jeden z popularniejszych szlaków słowackiego raju, Suchą Belę. To szlak prowadzący przez skalisty wąwóz, miejscami bardzo wąski i głęboki, nawet do 200 metrów. Spływający wąwozem potok tworzy szereg efektownych wodospadów. Szlak pokonuje się przy pomocy stalowych drabin, podestów czy też mostków, a przejście szlaku możliwe jest tylko w jednym kierunku. Zmęczeni, ale naładowani pozytywnymi wrażeniami schodzimy ścieżką do kempingu. Rano opuszczamy słowacki raj i jedziemy w stronę Węgier. Przed nami kilkukilometrowy i kręty podjazd przecinający pasmo gór słowackiego raju.
And the hardest part was letting go, not taking part. Was the hardest part. And the strangest thing was waiting.
Po drodze zwiedzamy Dobrzyńską Jaskinię Lodową. Temperatura w jaskini utrzymuje się poniżej zera, więc to idealne miejsce na dzisiejszy upał. Jedziemy dalej, a podróż umilają nam piękne widoki. Powoli żegnamy się z malowniczymi górskimi krajobrazami Słowacji i zbliżamy się do Węgier. Granicę przekraczamy w miejscowości Kral i podziwiamy wielkie pola słonecznikowe. Zmęczeni wysoką temperaturą panującą na Węgrzech, w końcu docieramy do Miszkolca i kąpiemy się w basenach termalnych w skalnych grotach. Po wyjściu z basenów podjęliśmy decyzję, że nie zostajemy w Miszkolcu, tylko jedziemy dalej.
I don't care if Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too. Thursday, I don't care about you. It's Friday, I'm in love.
Zatrzymujemy się na kempingu z basenami termalnymi w miejscowości Tiszaújváros.
Suddenly I'm famous and people.
In the darkness, afraid to step into the light. Some people need to help somebody when the edge of surrender's in sight. Don't you worry, it's gonna be alright. 'Cause I'm always ready, I won't let you out of my sight.
Po 3 dniach opuszczamy Tiszaújváros i wracamy do Polski.
Closing time. Open all the doors and let you out into the world. Closing time. Turn all of the lights on over every
Po drodze zajeżdżamy do Koland Parku w miejscowości Sátoraljaújhely i wjeżdżamy kolejką krzesełkową na górę Mogarz, na której znajduje się wieża widokowa.
She's blood, flesh and bone, no tux or silicone. She's touch, smell, sight, taste, and sound. But somehow I can't believe that anything should happen. I know where I belong, and nothing's gonna happen, yeah. 'Cause she's so high, high above me. She's so lovely, she's so high, like Cleopatra, Joan of Arc, or Aphrodite.
Po 7 dniach spędzonych na Węgrzech i Słowacji szczęśliwie wracamy do Polski.
Standing at the punch table swallowing punch. Can't pay attention to the sound of anyone. A little more stupid, a little more scared. Every minute more unprepared. Made a mistake in my life today. Everything I love is lost and joy. So I wanna start over, I wanna be winning. Way out of sync from the beginning. I wanna hurry home to you. Put on a slow down show for you. Crack you up so you can put a blue ribbon on my brain. God, I'm very, very frightening. I'll overdo it. Looking for somewhere to stand instead. I leaned on the wall and the wall leaned away. Can I get a minute and not be nervous and not thinking of